Tamtędy chyba wejdziemy, co?
Trzeba, trzeba, nie?
Dawaj pierwszy. Dzięki. Uważaj pod nogi, brawo.
Nie przymocowane.
Dobra. Tylko że tutaj dalej nic nie ma.
Ostatnio było, nie?
Nie, nie było. Musimy iść tutaj, chyba. Tak, chodź.
Wszystko w starej ruinie.
Wszystko jest ruina ogólnie. To są tak jakby dwa skrzydła zrobione, że masz jedno skrzydło tu i tutaj.
Tak.
Okej, chodź, idziemy zobaczyć na to środkowe skrzydło.
Trzeba patrzeć pod nogi, bo to
Dobra. Ogólnie historia tego zamku jest taka, że w internecie pisało, jak żeśmy czytali o tym, że to jest podobno jakiś ee, nawiedzony dom, znaczy przepraszam, zamek ee, samobójców czy coś takiego.
coś tego typu.
Tyle się nam udało w internecie przeczytać. Natomiast jakichś informacji, kto go zbudował, dlaczego go zbudowali, no niestety nie udało się znaleźć.
Jak zawsze jest luka, tak?
Ogólnie zamek jest dość, dość dużo zabudowany, w sensie mało wejść jest tutaj, ale jakoś się da tutaj wejść.
Ciekawe są te wejścia, nie?
Mi się wydaje, że to tu było wszystko zamurowane, bo ta cegła, widzisz? Ta cegła wygląda na dość nową, nie?
Czy ta cegła wygląda jakby to...
Mi się wydaje, że to było zamurowane tutaj wszystko.
Jakby to było wszystko już
Tylko że ktoś musiał tutaj zrobić przejście, nie?
deski naprawione czy coś. Ogród jest potężny. Chłopaki poszli totalnie z drugiej strony. My mamy za zadanie obczaić sobie całą, całe pierwsze piętro.
Całe pierwsze piętro.
No i właśnie to robimy. Tu przy drodze nie będziemy świecić za bardzo. Jak widzicie, no pomieszczenia są totalnie puściutkie, tak? Nie zostało po tym zamku nic ciekawego,
No dosłownie same ruiny, nie?
ale zamek wygląda no, fantastycznie, jakby na pewno nie był to jakiś byle jaki obiekt.
W ciągu dnia wygląda naprawdę, naprawdę zacnie, nie?
Zasłużone.
Tutaj jest chyba jakaś wieżyczka czy coś takiego. Eee... O kurde. Masz jakieś... Myślisz, że to są jakieś te?
Jakieś ale szatańskie
Pierdoły.
pierdoły.
A tu widzisz, tu nie jest zamurowane, nie? Ale tu pewnie...
To było wyjście, tak?
Cie...
Albo wejście.
Nie, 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 tu pewnie ciężkie dojście jest, bo tam jest dużo tych krzaków, nie?
Wiadomo, wszystko zarośnięte jest, także trzeba sobie po prostu wyobrażać, jak, jak to mogło być.
A tutaj mamy jakąś puszkę chyba. Jakiś spray. Będzie jakiś, no, farba sprayu.
Spray.
Pewnie coś tam tutaj malowali sobie.
Patrz, znowu zamurowane.
I kolejna studzienka tu też jest, nie? Też dość ciekawe.
Nie wiem, czy to nie był jakiś system po prostu kanalizacji, czy czego, nawadniający, no nie wiem, nie wiem.
Nawadniający czy coś takiego, no. No, może wody po prostu brali z tych studzienek też. Nie wiem. Tutaj też to wygląda strasznie tak.
No mówię, to jakby były jakieś rury.
Przypomina mi to jakąś kanalizację czy coś, nie?
Jakieś rury tutaj pociągnięte były może. I tu mamy schody do góry.
Tu jest na pierwsze piętro schody są, nie?
Pierwsze Chesterfield niebieskie. Jakaś bieda paliwa. O, nie to też.
Nietoperz?
Jednak coś tu żyje.
Wiesz, nietoperze lubią takie wilgotne miejsca, nie? Tylko zawsze jak się chodzi na urbex, powinno się też w, w jakiejś czapce chodzić czy coś chociaż.
Zawsze.
Albo najlepiej w czymś takim co...
Młody, młody Pepe.
O, tam są nasi.
Tam są nasi.
O, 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 o.
To nie jest koliber?
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Nie ma,
To zwyczajne jak... No u nas cisza na przykład. U nas cisza, nic nie ma.
Cisza, ma.
Opisane cegły, parę przedmiotów i... I z tego budyneczki.
Ten ogród można się przejść.
Zabudowa zamkowa, poniszczona. Ja myślę, że można było właśnie na tym. Ja bym zobaczył ogród. Na ogrodzie właśnie zobaczyć.
Niżej trzeba zejść.
I trzeba niżej zejść, no.
Znaczy ogólnie jak wejdziecie tam na balkon, to widać, że to ma jeszcze z dwa piętra do góry.
Mhm.
No ale tam jest wszystko zawalone. Tam ledwo to trzyma.
Bardzo takie no poniszczony teren, więc można popróbować oczywiście, ale... Dobra panowie, idźcie po prostu w takim razie.
Balkon ładny.
Aha, bo my tu jesteśmy na tym.
Na balkonie.
To panowie wyskaczcie.
O kurwa, rzeczywiście!
Co się? Dobra, są i oni.
No.
Siema panowie. Siema. To niezłe miejsce, powiem wam.
Patrzcie, co znaleźliśmy.
No to ciekawe.
Tu widać jakiś pszczelarz. Pracował, jest ul. No jakiś gościu, tu są podstawki.
Sobie pracował.
Nie wiem, stary, on, so, on sobie tutaj mieszkał chyba, lodóweczka jest.
Lodóweczka pełna, pusta.
No jakiś ogrodnik chyba, czy coś.
Wiela.
Lodóweczka, czajnik, patrz. Masz tu stół. Beczka prawie że sprawie.
No. Tu ktoś jakiś pesz...
Widać, że to może zajmował się ogrodem, co nie?
Jakiś peszel ktoś już tam poprowadził też.
Hmm?
Czajnik jest tutaj, normalnie.
A ta lodówka nie taka, sta- nie taka stara też.
Ktoś tu mieszkał, ale to już jakiś czas temu.
Patrz, ten czajniczek też nie jest zły.
No.
Ciekawe, kto tu bawił.
Dobra. Idziemy chyba coś zjeść, co?
Dobra, panowie, czas coś przekąsić.
Idziemy coś wszamać, nie?
Tak. Wyciągaj rację.
Szybki unboxing. Ja aktualnie mam numer dwanaście, czyli to jest jakiś makaron w sosie pomidorowym. Jadłem go już raz. Nie powiem, że dobry był. Bardzo mi to smakowało, jak na wojskowe jedzenie, które ma tam przetrwać kilka lat, nawet kilkanaście, to jest to naprawdę świetne żarcie. Zobaczymy. No i mamy. To jest danie główne. Ten nasz makaron. Tutaj mamy pewnie torebeczkę. Tak, do podgrzewacza. Tutaj mamy sam... Aha, nie, tutaj jest e, musik. Naprawdę jest bardzo dobry. To jest mango i brzoskwinia. E, masło orzechowe, chlebek.
To jest ten taki słodki chyba, naleśnik jakby coś takiego.
Tak, tak, e, jakiś chlebek słodki. O, znowu dostałem e, chyba, a nie, bez małego tabasco. A tutaj są akcesoria, sól, tam e, papier, gumy cynamonowe,
Gumy cynamonowe. Klasycznie, chusteczki.
cynamonowe, e, sól. Nie będziemy tego wycinać. Ok, tutaj mamy... A to jest ten e, napój proteinowy o smaku czekoladowym. Już go rozpiłem.
Zajebiste to jest.
Łyżeczka.
Porządne łyżeczki, nie jak w Polsce jakieś takie, co się łamią. Plastik, ale dobry jest.
Mm, to są jakieś orzeszki smoked, to są chyba jakieś grillowane, nie?
Coś tego typu, no.
Aha, tu jest sam podgrzewacz. I tu jeszcze mamy chyba jakąś... E, e, dżem, tak, e, truskawkowy. Oraz... Co to jest? Aha, to jest... E, no, pieprz jakiś taki ostrzejszy chyba.
Red pepper.
Transpacker Service Corp.
Because this is this is uh, really uh, the problem of uh, of of this is. Uh,
A więc tak, racje zjedzone, wszystko smakowało tak jak zawsze. Także no, dziękujemy za oglądanie, trzymajcie się, siema.
Mam tak samo jak ty. Miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat.